Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś Krzysztof Kaliszuk, wiceprezydent Zielonej Góry. Kłaniam się.
Witam pana, witam państwa serdecznie.
Panie prezydencie, no wczoraj wydaje się dobry dzień dla Zielonej Góry, bo ogłoszono, że z Funduszu Rozwoju Dróg, Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, Zielona Góra otrzyma kolejne pieniądze, a to jest 25 milionów złotych. Kolejna pula dla Zielonej Góry. Na co te pieniądze pójdą, wiemy już?
Tak, to już o tym mówił prezydent pod koniec zeszłego roku, bo wówczas ten wniosek nasz składaliśmy do Ministerstwa Infrastruktury. Wówczas to prezydent mówił, że mieszkańcy oczekują nie tylko budowy nowych dróg, ale też remontu i budowy mniejszych ulic lub tych większych, które się już zużyły i trzeba je wyremontować. Dlatego też złożyliśmy jeden projekt. To jest taka największa dotąd nasza praca, jeśli chodzi o przygotowanie projektu, ponieważ ten projekt zawiera 47 podprojektów na łączną kwotę 50 milionów złotych, z czego 25 milionów przecinek 3 dofinansowania.
47 podprojektów, to znaczy 47 ulic?
W całym mieście. Tak, to jest 47 ulic lub różnych rodzajów innych elementów, bo chociażby jest budowa brakującej ścieżki rowerowej przy ulicy Łużyckiej na wysokości Francuskiej, czy przebudowa wiaduktu nad Zieloną Strzałą, bo on też jest do remontu już na ulicy Łużyckiej, czy są skrzyżowania typu rondo, dwa w Raculi, czy jedno w Ochli, ale są też przede wszystkim te drogi, które czekały od wielu lat, aby zostały wyremontowane. Na terenie Nowego Miasta to jest chociażby Racula ulica Grabowa, a więc między Raculą a Starym Kisielinem. To jest też ulica wzdłuż nowo budowanej ścieżki rowerowej, a więc z Zatonia w kierunku na Dorac. To jest też ulica Poznańska do Zawady. To jest, tak, jest to ulica Skokowa w Przylepie, a więc są to te ulice, których trudno przewidywać, aby mieszkańcy chcieli w głosowaniach w swoich sołectwach na to przeznaczyć środki.
Czyli Chynów. A wcześniej mówiono Państwu, że Jędrzychów jest taki niby zaniedbany, że brakuje tam remontów ulic.
Tak. Ja właśnie mieliśmy tutaj u pana redaktora pewien spór z panem radnym Urbaniakiem, który mówił, że w budżecie nie ma ani jednej ulicy na Jędrzychowie i ja mówiłem, żeby poczekał chwileczkę, bo w budżecie jest, a zostanie to potwierdzone na początku roku i tak się dzisiaj stało. No jeżeli to, co mówiłem wówczas, no dzisiaj się potwierdza, a więc remont ulicy Jagodowej, bardzo ważna.
Nowojędrzychowska, Kąpielowa, Zawiszy Czarnego, ulica Mokra, a więc
Jagodowa to jest ta ulica łącząca Jędrzychów z rondem z Pileckiego, tak?
tak, z ulicą Pileckiego, tak jest, tak, bardzo ważna ulica i widać, że dopóki się nie dokończy drugiego etapu ulicy Pileckiego, to jest ulica, która przejmuje ten cały ruch.
To bardzo ważna ulica, tak.
Tak jak zresztą jak ulica Nowa. Ulica Nowa też będzie wyremontowana, bo to właśnie ten ruch z ulicy Pileckiego rozchodzi się na Jagodową i na Nową. Ale też mamy takie ulice jak chociażby Poznańska na Chynowie, a więc w Starym Mieście, Rzeźniczaka cała, Jagiellonki, Zamojskiego. Te wszystkie ulice będą realizowane i oczywiście też nie mówimy, że całe, tylko zostaną, długość tych remontowanych dróg uzależniona będzie od wartości robót określonych w przetargach, tak.
I kontraktu, który się uda wynegocjować. Mhm.
Także tyle, ile uda nam się na tych ulicach za te 50 milionów zrobić, tyle wykonamy. Przy czym też to nie jest projekt tylko na ten rok, bo byśmy zamknęli <laughs> całe miasto. To jest projekt, który zrealizujemy w ciągu dwóch najbliższych lat, a więc do końca 24. Harmonogram ogłosimy po tym, jak zostaną wybrani wykonawcy w przetargach. Chcemy, żeby było to kilka przetargów, każdy, żeby miał też po kilka, kilkanaście tych ulic.
Żeby różne firmy po prostu mogły pracować, też chyba o to chodzi, tak?
Tak, i żeby można było też rozłożyć ten harmonogram na 2 lata, tak, aby miasto nie było zakorkowane.
Mhm. To uporządkujmy jeszcze, bo wcześniej pojawiła się informacja, że pieniądze też do Zielonej Góry przyjdą, około 30 bądź 40 milionów, ale na wiadukt przy Zjednoczenia.
Tak, to jest właśnie...
To jest co innego.
Tak, te środki na wiadukt na Zjednoczenia, to ten wniosek będę składał osobiście w czwartek w Ministerstwie Infrastruktury i mam nadzieję, mamy tutaj poparcie naszych parlamentarzystów koalicji rządzącej, że te środki mniej więcej do kwietnia, bo do tego czasu jest rozpatrywanie tych wniosków, miasto dostanie. Na międzyczasie chcemy już ogłosić przetarg, mieć ofertę na stole, tak żeby móc natychmiast po otrzymaniu środków rządowych przystąpić do odbudowy tej wschodniej, obecnie rozebranej nitki wiaduktu na ulicy Zjednoczenia.
To Zielona Góra będzie znowu placem budowy, jeżeli chodzi o drogi, także
Tak, tak. I też pomiędzy Castoramą a ulicą Aglomeracyjną ten brakujący ciąg ulicy Zjednoczenia zostanie wyremontowany.
również tam rondo, tak? Ale rondo jest zrobione pomiędzy obydwoma rondami.
Nie. Tam pomiędzy tymi obydwoma rondami te dwa odcinki mają być zmodernizowane.
Mhm.
To w ramach tych projektów, które właśnie wczoraj otrzymaliśmy, tych 25 milionów na 47 łącznie zadań.
Dobrze, panie prezydencie, zostawiamy inwestycje miejskie, chociaż one są bardzo ważne, będziemy do nich na pewno wracali na naszej antenie. Porozmawiajmy niejako o polityce. Państwo ogłosili, że Elżbieta Polak, marszałek województwa, odbiera pieniądze miastu Zielona Góra i też zamieścili państwo w decyzjach podatkowych, pismo takie przewodnie, że też taka informacja się pojawiła, dwa zdania dosłownie na ten temat. Marszałek zapowiada pozwy w tej sprawie, nie godzi się na to, mówi, że to nie jest prawda i wymienia inwestycje, które zrealizowała, no jej urząd zrealizował, Urząd Marszałkowski w Zielonej Górze, czyli renowacja teatru, przebudowa filharmonii. Tych inwestycji jest bardzo dużo.
Panie redaktorze, w momencie, kiedy powstał Urząd Marszałkowski, kiedy zostały podzielone instytucje jeszcze przez wojewodę, no do Urzędu Marszałkowskiego przypisane zostały określone instytucje, głównie kultury o charakterze regionalnym i to na to też pani marszałek ma środki zapewnione, tak jak i miasto.
To są jednostki marszałkowskie, tak?
To są jej zadania własne i to nic wielkiego, że się dba o własne jednostki.
Mhm.
Natomiast opowiadanie, że się wyręcza prezydenta, no to tutaj akurat nic nie ma do rzeczy, ponieważ każdy ma swoje zadania i każdy powinien je realizować. Ja przypomnę tylko, że jeśli chodzi o ten sławny teatr i filharmonię, to my się porozumieliśmy, zdaje się, 10 lat temu, że miasto zrealizuje piękny plac przy filharmonii i piękny park przy teatrze. Zostały te inwestycje dawno zrealizowane. Pani marszałek trochę się opóźnia z oddaniem swoich, ale dobrze, lepiej późno niż wcale. Natomiast to, że twierdzi, jakoby nie zabrała nam żadnych pieniędzy, no to ja naprawdę myślę, że tutaj i kieruję sprawę do sądu, to ja, no tak, przykro mi, że jakby nie potrafi analizować no, tego, co robi pani marszałek, bo wystarczy spojrzeć na Biuletyn Informacji Publicznej Województwa Lubuskiego i jeżeli spojrzymy tam na taki dokument, który się ciągle zmienia, jak harmonogram nam naboru projektów do Regionalnego Programu Operacyjnego, a więc te środki unijne, tam zawsze jest podpisana pani marszałek pod tą uchwałą. Otóż tam jest zapisane, kiedy będą wnioski i na jaką kwotę składane.
Można składać tam wnioski, tak?
No i w listopadzie 2021 pani marszałek napisała, że 15 milionów będzie miało miasto na rewitalizację i że w grudniu 2021 roku będzie nabór.
Mhm. Rewitalizacja.
Na rewitalizację? Nam chodziło o rewitalizację Ochli. Oczywiście nie ogłosiła tego konkursu.
Mhm.
Następnie w grudniu 2021 podpisała się, że ogłosi konkurs już na 16 milionów złotych w pierwszym kwartale 22. W pierwszym kwartale mimo naszych monitów nie ogłosiła tego naboru, żebyśmy mogli złożyć wniosek.
Cały czas mówimy o Ochli.
Tak, cały czas mówimy o Ochli. No więc następnie w lutym 2022 znów się podpisała, że dalej ten nabór będzie, dalej na 16 milionów, ale będzie dopiero w drugim kwartale 22 ogłoszony.
Mhm.
Po czym w drugim kwartale, czyli 24 maja, pani marszałek Elżbieta Polak podpisała się pod uchwałą zarządu, gdzie w działaniu dotyczącym rewitalizacji Zielona Góra jest napisane: nie przewiduje się naboru w 2022 roku.
Czyli 9 miesięcy temu dokładnie, tak?
Tak, czyli po prostu nie mam pana płaszcza i co mi pan zrobi.
Wycofano.
Mieliśmy 16 milionów.
A gdzie te pieniądze, przepraszam, no bo to tak pieniądze są zaplanowane, ma być konkurs. Gdzie te pieniądze się znajdują?
Te pieniądze zostały przeniesione do rewitalizacji poza Zielona Góra i rozdane na własne projekty. Ale to jest jakby nieważne, gdzie poszły. Ważne, że my mieliśmy przez od listopada do maja te środki zapewnione. My na podstawie tego zobowiązania pani marszałek ogłosiliśmy i rozstrzygnęliśmy przetarg na rewitalizację Ochli, gdzie mieliśmy 29 milionów zapewnione z Polskiego Ładu, z rządu i te pieniądze dostaniemy. Mieliśmy zapewnione 16 milionów od pani marszałek, ich niestety nie dostaniemy. I dzisiaj mamy deficyt w budżecie, ponieważ mamy wpisane w 400 milionach inwestycji, że po stronie dochodów między innymi będzie 16 milionów złotych od pani marszałek, a ich po prostu nie ma. Dlatego pan prezydent,
Trzeba uzupełnić swoimi środkami.
dlatego miasto informuje o tym, że zostało nam zabrane. Pani marszałek przy okazji się tłumaczy, bo wydaje jej się, że o co innego chodzi, że pan prezydent dlatego taką informację przekazał, że w nowej perspektywie będziemy mieć mniej pieniędzy niż było.
No właśnie, ZIT-y słynne prawdopodobnie chodziło pani marszałek, że tutaj...
Tak, no i są opowieści piękne, jak to miasto nie musiało dostać tych 300 euro, które miało wcześniej, wystarczy im 180, bo przecież resztę może uzyskać w konkursach, nie?
A no właśnie, konkursy, o tym mówi Urząd Marszałkowski, urzędnicy najważniejsi, że będą pieniądze do wzięcia, będą leżały na stole.
Tak. No więc ja pan tylko podam taki drobny przykład właśnie z zeszłego roku. Otóż pan Sławomir Kotylak, a więc dyrektor pani marszałek, radny miejski, w telewizji wypowiada się na temat konkursu na ścieżki rowerowe.
To i radny miejski.
Tego, gdzie miasto miało złożyć do tego konkursu ścieżkę między, a nie doraz.
Chodzi o ścieżkę za Toniem a Otyniem. Nie doradzam. Mhm.
No i się wypowiada pan dyrektor. A dlaczego Zielona Góra nie otrzymała dofinansowania? Dlatego, że złożyła projekt, natomiast on był tak słaby merytorycznie, że dostał jedną z najniższych liczby punktów. Nie oceniali to urzędnicy Urzędu Marszałkowskiego, tylko specjaliści Komisji Europejskiej. No, można słuchając
Specjaliści Komisji Europejskiej oceniają nasze wnioski?
tego, to można powiedzieć, no naprawdę, no, ten urząd to słabo działa. No tylko, że jeżeli spojrzymy, jaka była prawda. Owszem, 18 milionów złotych było przewidziane na konkurs na ścieżki rowerowe.
Przyjęto nawet kryteria. Te kryteria nie pasowały do końca miastu Zielona Góra, bo było tam konieczność, była tym dodatkowe punkty i to duże punkty za wykorzystanie infrastruktury kolejowej. Ale porozumieliśmy się z Otyniem i Nową Solą, że między innymi ta ścieżka rowerowa dojdzie do dworca w Niedoradzu, a więc będzie ten warunek spełniony. Cieszyliśmy się już, przygotowaliśmy wspólnie z miastem Otyń i Nową Solą i powiatem nowosolskim już ten wniosek.
No tak, pamiętamy, że było coś takiego.
Czekaliśmy na nabór. No i co się stało? No po prostu szwindel PO-PSL. Te 18 milionów zostało rozdzielone. 11 milionów Platforma sobie wzięła na dodatkowe środki, które im brakowały do Pałacu Marszałkowskiego w Nowym Kisielinie, a 7 milionów dano dla koalicjanta, dla PSL-u, do Szprotawy, na ścieżkę rowerową, ale poza konkursem.
Panie prezydencie,
Czyli w ogóle nie było konkursu. PSL dostał 7 milionów, dokładnie Szprotawa, poza.
no to jeżeli nie było konkursu, to o czym mówił pan Kotylak?
No to pan Kotylak po prostu świadomie lub nieświadomie wprowadzał mieszkańców w błąd, podważając kompetencje urzędników, za których ja osobiście odpowiadam, jeśli chodzi o przygotowanie projektów unijnych.
O cenach?
Ja po prostu tylko czekam, kiedy pan dyrektor Kotylak przeprosi urzędników we wszystkich mediach naszych lokalnych za tą ewidentną nieprawdę, czy będzie jednak czekał na to, że mu sąd to nakaże, no bo coś takiego, czyli mówić, że urzędnicy Komisji Europejskiej najgorzej ocenili, Zielona Góra dostała najmniejszą ilość punktów, jak w ogóle nie było konkursu, <laughs>
No to jest zastanawiające.
ale to było w dzień, i to było w telewizji, nie?
A to
Więc ten wywiad, więc to nie była żadna pomroczność jasna, więc tak wygląda przynajmniej.
wszyscy się dobrze czuli. No dobrze.
To można sobie odtworzyć, co można, bo to było 26 listopada 22 w TVP3 Gorzów.
To jedno pytanie na koniec jeszcze.
Każdy może sobie to odtworzyć.
Jedno pytanie. Na bazie tych dwóch wydarzeń, tak, czyli tutaj konkursu, którego nie było, a miał być, tutaj też pieniądze miały być przyznane w drodze konkursu. Chce pan powiedzieć, że te konkursy w tej nowej perspektywie to mogą się okazać po prostu ściemą? Zielona Góra po prostu nie dostanie żadnych pieniędzy z żadnych konkursów?
Nie mówię, że na pewno nie dostanie, natomiast pokazuję elementy, które wskazują na to, że nawet jak mamy pieniądze już zapisane, bo jest przez ileś miesięcy czterokrotnie uchwałą zarządu województwa podpisaną przez panią marszałek Elżbietę Polak zapewnienie tych 16 milionów, a na końcu po prostu się nie ogłasza tego konkursu.
A kto decyduje o tych konkretnych pieniądzach z RPO?
No decyduje zarząd województwa, w którym, nie, oczywiście, że nie, decyduje zarząd województwa, na który przewodniczy pani marszałek, która podpisując się pod nimi bierze odpowiedzialność, czyli też podejmuje decyzję, no bo jest jedną z osób, które głosowała.
Nie sejmik, czyli 5 osób tak naprawdę.
No nikt mnie nie przekona, że w kwestii Pałacu Marszałkowskiego czy w kwestii rewitalizacji Zielonej Góry to koalicja w zarządzie PO i PO została przegłosowana przez Lewicę i PSL.
No, kieruje pracami zarządu przecież. No.
Nie? No ale można się też i tak bronić, że to Tadeusz Jędrzejczak, Łukasz Porycki, Stanisław Tomczyszyn przegłosowali panią marszałek Polak i Marcina Jabłońskiego i dlatego nam zabrano pieniądze.
No, musimy kończyć. Krzysztof Kaliszuk, wiceprezydent Zielonej Góry, był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Za uwagę dziękuję Państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.